Lud nie miał swojej szlachty i nie miał swojego mieszczaństwa. Miał tylko swoich buntowników i swoich żołnierzy. I miał swoich przywódców. Szedł ku Polsce, prostując plecy przygniecione trudem nadmiernym dla obcych. Ogarniał spojrzeniem krajobraz, który ukształtowały jego dłonie, brał w ręce zdobyczny karabin i mówił: to moje, to nasze. Sierpień 1919 roku, sierpień 1920 roku, dwa pierwsze powstania śląskie, które po wiekach niewoli były próbami odwagi, próbami patriotycznej żarliwości i żołnierskiej dyscypliny. Po nich w maju 1921 nastąpi trzecie, największe, będące już dobrze zorganizowaną wojną przeciwko okupantowi.